Hej, słuchajcie, widzimy się dzisiaj już na y, trzecim filmiku z tej y, serii Słowa mosty w stronę dialogu. Y, I dzisiaj chciałyśmy trochę pogadać o tym, jak nie brzmieć jak kosmita, y, jak używać y, języka porozumienia bez przemocy, by brzmiało on naturalnie.
I ten filmik powstał dzięki dofinansowaniu z programu Erasmus plus we współpracy z Fundacją Trampolina. I mamy z tego wspaniałe wspomnienie wyjazdu na I I T w Norwegii, gdzie mogłyśmy chłonąć i żyć w społeczności N V C. E, no i też jesteśmy obie na, e, drodze certyfikacji przez C N V C. E, no i to był jeden też, e, z wymogów zbliżających nas do celu. Ja nazywam się Eliza Mikucka, jestem trenerką komunikacji empatycznej oraz, e, psychoterapeutą integracyjnym w trakcie szkolenia. Pracuję również metodą, e, I F S. Em, i przyjmuję klientów indywidualnych, robię szkolenia i warsztaty. A Zuza, co powiesz o sobie?
Ja się nazywam Zuza Kawka, trenerką komunikacji opartej na empatii, jestem również coachką i mediatorką. W wolnym czasie nagrywam podcast. Eli, czy zdarzyło Ci się kiedyś, że chciałaś coś powiedzieć bezprzemocowo, w języku porozumienia bez przemocy, a druga strona patrzyła na Ciebie jak na kosmitkę?
Ja dosyć żywo pamiętam, e, moje początki, tak siedem lat temu z Porozumieniem bez Przemocy, gdzie ja byłam taka nakręcona po przeczytaniu książki, tutaj jakiś webinar, tutaj jakiś kurs i że ojej, to jest takie super i to tak działa na tych szkoleniach, e, więc, e, że to można implementować wszędzie, że to po prostu, e, to jest magiczna jakaś taka różdżka, która sprawi, że mój kontakt z innymi będzie taki jakościowy. Mm, a to się spotykało z różnymi reakcjami. Mm,
Pamiętasz jakieś?
że jakoś tak z takim, mm, też niezrozumieniem, czy takim, dlaczego ty tak dziwnie mówisz, albo o co ci chodzi, co chcesz. E, czy też pamiętam, e, że jedna moja koleżanka miała w ogóle taką alergię dużo na N V C i jak ja próbowałam do niej mówić w ten sposób, to mówiła, weź, przestań mnie tu terapeutyzować.
Mm.
E, no, że te reakcje były takie, albo też były takie bez słów, tak, po prostu jakiś rodzaj zamknięcia takiego, że w ogóle, mm, w takim kawałku, że nie byłam w kontakcie, nie byłam w połączeniu, że, mm, jakby to wtedy nie działało. Po prostu raczej miałam takie wrażenie jakiegoś takiego muru. I generalnie to też mi pokazało, ym, że te cztery kroki to one są bardziej dla mnie niż dla kontaktu z innymi. I pokazało mi też, że, ym, że jest ważne, e, być autentycznym i jest wa-, ważne jest mówić swoim językiem i że to nie jest magiczna sztuczka, że to nie jest też jakiś taki kawałek otwierający gdzieś drogę, że, że to jest nadal o kontakcie i relacji, a to jest jakiś taki pomost, który pomaga mi zwiększyć moją świadomość, pokazać mi możliwości mojego wyboru, pokazać mi też, e, co jest dla mnie ważne, czego ja tak naprawdę chcę, e, a że komunikacja, e, dzieje się obok tego, że nie jest tylko tym, że ten model, em, że to jest tylko model, tak, a N V C to jest dużo więcej i kontakt jest dużo więcej. A jak Zuza z twoimi doświadczeniami? Czy ty masz jakoś tak podobnie, czy w ogóle inaczej?
No nie będę oryginalna, tak, mam podobnie. I chyba najwięcej takich słów i niezrozumienia jakoś słyszę do dzisiaj, do tej pory od mojego partnera, który mi mówi: Boże, tylko weź mi już z tym N V C nie wyskakuj. Także ma jakoś na to alergię. No i właśnie, i tak sobie myślę, że, że skoro to ma być o kontakcie i ja, ja mam budować jakiś dialog, most, połączenie, no to ja chcę używać takiego języka, który to wesprze, a nie takiego języka, który jakoś y, y, będzie odcinający. Y, to przychodzi mi na, czy to przychodzi pytanie do mnie, czy jest coś, Eli, mm, co wkurza cię w N V C, albo słyszysz od innych ludzi, y, co jest jakoś, y, co wkurza innych w, w tym sposobie komunikacji. Mm.
Mhm. Jedną z takich rzeczy jest taka zmiana tonu. Na zasadzie, że jak znamy kogoś i on, e, mówi inaczej, a chce być taki bardzo bezprzemocowy i od razu, mm, od razu coś się tam zmienia w tej energii, w tym głosie, w tym ru-, w tym ru-, w ruchach ciała. I to mi się kojarzy z takim brakiem integralności, że ja jestem czasami taki, czasami taki. E, I myślę sobie też o tej szczerości i o takiej intencji, z którą ktoś wychodzi. Mm. I też dla mnie na przykład jest trochę trudne, jak, mm, jak nie czuję tego połączenia z daną osobą, a bardziej czuję, że ktoś na przykład komentuje, to nie jest N V C, albo to, co powiedziałaś, jest jakieś. I też wydaje mi się, że tu też nie jesteśmy w kontakcie, bo jest bardziej ocenianie jakiejś takiej, nie wiem, gramatyki, y, powiedzenia czegoś, y, a tak naprawdę nie o to chodzi, y, że ten sens, połączenie i kontakt jest dla mnie takim trzonem, y, wokół, y, którego mogę budować w różny sposób, bo każdy z nas inaczej mówi, jest inny i, y, to jest w porządku, że my, mm, my mówimy po swojemu, jak najbardziej w porządku. I, y, i właśnie
Tak, ja, Tak? Ja właśnie tak chciałam jeszcze podkreślić to, co, o, o czym ty mówisz, że nieraz się spotkałam z czymś takim, mm, że słyszałam, nie, to nie jest N V C, nie, no tak, tak to się nie robi, tak się tego nie mówi. I to jakoś mnie frustruje. I to słyszałam od osób, które jakoś są w tej społeczności N V C-owej, są gdzieś jakoś na, na orbicie. I sobie myślę, że, że to chyba nie jest o formie, tylko o esencji.
I nawet mam wrażenie, że czym dłużej jestem w N V C, tym mniej używam jakichś takich kalek językowych, czy tych, czy tych czterech kroków, czy jakichś takich um, słów o potrzebach, że w ogóle może jakby ktoś mnie tak usłyszał z boku, to ogólnie by nie powiedział, że to jest N V C, bo po prostu nie poruszam się jakimiś schematami. A jednocześnie mam dużo informacji zwrotnych, że świetnie się ze mną rozmawia i ludzie czują się bardzo wysłuchani. Więc też um, mając tą świadomość siebie i chcąc być w kontakcie z drugą osobą, dla mnie jest kluczowe znalezienie takiego sposobu powiedzenia, żeby on był zgodny ze mną, a jednocześnie, żeby trafiał do odbiorcy.
Tak, właśnie, no bo to jest ten, o, o to, o czym ty mówisz, to jest taki sposób, jak to można zmienić, żeby, żeby to N V C właśnie nie brzmiało jak język kosmitów, ale myślę sobie, że też tutaj jest jakaś pewnego rodzaju pułapka, bo warto wybrać się na warsztaty takie wprowadzające z porozumienia bez przemocy, właśnie żeby zintegrować ten model czterech kroków, o którym mówiłyśmy w poprzednim filmiku, właśnie dlatego, żeby on nam pomógł być bardziej świadomym naszych potrzeb, uczuć, tego, co jest w nas żywe, tego, co jest w nas na tu i teraz jakoś obecne. I to jest jakiś taki punkt wyjścia, kiedy my już to zintegrujemy, kiedy to się stanie naturalne, kiedy tak jak Eli mówisz, że y, słyszysz taką informację zwrotną od ludzi, że bardzo im się z tobą lekko i empatycznie rozmawia, a mimo to nie używasz te, tego języka w taki sztywny sposób, w, w tych ramach czterokrokowych. No i właśnie, i my dzisiaj chciałyśmy trochę opowiedzieć o tym, co można zrobić, jak można, w jaki sposób można neutralizować język porozumienia, żeby, żeby brzmiał jak y, sposób komunikacji i, i żeby budował mosty.
I dla mnie taką pierwszą służącą rzeczą jest to, że nie muszę nazwać potrzeby, ani nie używać słowa konkretnie potrzeba, ani też tej potrzeby, na przykład, nie wiem, wsparcia czy współdziałania, o którym wcześniej mówiłam, nie muszę nazywać w ten sposób, tylko mogę powiedzieć, co mi to robi, jak ja to widzę, żeby to bardziej było tak opisowo i żeby osoba, która też na przykład nie ma pojęcia, co, co to jest za potrzeba, bo powiedzmy się nad tym nie zastanowił, też poczuła, że to jest uniwersalne i że dla, dla niego to też jest taka wartość.
I jak mówisz, żeby nie używać tego słowa potrzeba, to co możemy zrobić?
Po prostu przejść dalej, co nie? Przykładowo, że jest dla mnie naprawdę ważne, żebyśmy byli razem i, wie-, i brali siebie pod uwagę i żebyśmy byli dla siebie nawzajem ważni. Że ja tu nie użyłam tego słowa, a nadal ten cel jest jakby, żeby powiedzieć po prostu esencję, którą chcę powiedzieć.
Tak, że jakoś możemy opisać to naszymi słowami, tymi słowami, słowami tej relacji, yy, yy, mówiąc o tej potrzebie. I myślę sobie, że często yy, jest tak, jak my właśnie będziemy w tej świadomości potrzeb i uczuć, że my możemy iść od razu do tej prośby, że mm, ten wewnętrzny dialog jakoś przejdziemy mm, ze sobą, yy, tak, i, i możemy po prostu tym os-, udać się, udać się do tego czwartego, ostatniego kroku, jakim jest prośba, i sprecyzować tą konkretną, y, otwartą na odmowę, y, prośbę do siebie czy do świata, mm, i wtedy zobaczyć, co się dzieje.
W głowie.
I myślę sobie, że y, i mam też takie doświadczenie, mm, że wtedy nie brzmimy jak kosmita, tylko jak osoba, która ma świadomość tego, czego chce i czego potrzebuje.
Ja jednocześnie też myślę o tych czterech krokach, że jest bardzo ważne, żeby się ich nauczyć, żeby mieć tą świadomość i umieć nimi operować i wtedy możemy wybierać, co chcemy powiedzieć, a co nie. Czyli jeżeli na przykład jakiś fakt jest dla nas ważny, chcemy go podkreślić, to też możemy go powiedzieć i wrzucić, i pójść na przykład do prośby. Albo jeżeli chcemy, żeby nasze uczucia były zauważone i wypowiedziane, to też możemy je powiedzieć, że te, to jest tylko jakiś schemat, a my możemy wybierać, co w tej konkretnej rozmowie będzie nam służyło, jak powiemy.
Tak. I mm, co, co tu jeszcze możemy dodać? To, mm, to to, żeby pamiętać, żeby ten język dostosowywać do odbiorcy, mm, do tego, z kim my rozmawiamy, w jaki sposób my rozmawiamy. Ja sobie przypominam taką sytuację, jakoś do dzisiaj jakoś ona jest we mnie żywa. Byłam z moim synem na zajęciach z integracji sensorycznej i rozmawiałam z panią mm, y, trenerką i rozmawiałam z panią terapeutką. I jakoś tam była jakaś taka trudność z tym, żeby, mm, żeby mój syn poszedł na te zajęcia z tą konkretną osobą, która kogoś zastępowała. I ja sobie pomyślałam, tak znając to N V C, no dobra, no to ja jej teraz powiem, że mi jest tak smutno i że w ogóle no jakoś cierpię z tego powodu, co tu się dzieje. I wtedy usłyszałam od tej pani, wie pani co, no jesteśmy dorośli i nie musimy tutaj, nie, ja nie potrzebuję słuchać o pani uczuciach. I tak sobie pomyślałam, aha, no właśnie, nie? Nie od razu, bo jak to usłyszałam, to, to jakoś miałam taką dużą frustrację, że to N V C totalnie nie działa. Ja tu jej mówię, jak ja się czuję, a ona mi mówi, żebym dorosła.
I dopiero potem zobaczyłam i, i zrozumiałam to, że mm, no jest mi smutno, to nie znaczy, że ja muszę się tym dzielić z drugą osobą, tylko mogę zobaczyć, y, jaką strategię, w jaki sposób ja mogę iść, żeby mm, jakoś zaspokoić tą moją potrzebę, żeby, mm, żeby jakoś rozwiązać tą sytuację.
I zaopiekować się przez to swoimi uczuciami, prawda, bo one mówią o jakimś ważnym sygnale, że jakaś potrzeba jest niezaspokojona, a jak zobaczę tą potrzebę, to mogę już naprawdę szukać najróżniejszych rozwiązań, żeby sobie w tym pomóc. To tak podsumowując, dla mnie tak, takie najważniejsze rzeczy w neutralizacji języka to jest na początek nauczenie się e, tego, o co mi chodzi, tego modelu czterech kroków, takiej esencji N V C. I gdy już jesteśmy na takim poziomie, że czujemy się tam dobrze, że, że wiemy, w którą stronę iść i wiemy, mamy też jakąś świadomość siebie, możemy zacząć trochę odpuszczać. Na zasadzie szukać, co mi, co mi służy, co mi nie służy, co blokuje ten kontakt, co daje mi łatwość w tym kontakcie, dostosowywać swój język do odbiorcy i być autentyczną po prostu w tym, co chcę powiedzieć. I gdy jestem w kontakcie ze sobą i jestem w tym, że chcę być w kontakcie z tą drugą osobą, to wybierać taki rodzaj komunikacji, który gdzieś pozwoli nam być bliżej niż dalej. I to jest właśnie mówienie w taki dowolny sposób, nie w czterech krokach, to jest używanie swoich słów, to jest dopasowywanie komunikatu do odbiorcy. Tutaj jeszcze bym była przy tym, żeby niekoniecznie zawsze używać tej potrzeby, czy, czy zarówno słowa, jak i, jak i żeby bardziej starać się tutaj opisywać. Też niekoniecznie zawsze trzeba o swoich uczuciach mówić. I po prostu być w zgodzie ze sobą w tym, co chcę powiedzieć. Że dla mnie to jest takie clue wszystkiego, że jak ja mam świadomość i ja wiem, czego chcę i jednocześnie chcę być w kontakcie z tą drugą osobą, to słowa, gramatyka, jak, jakieś modele nie są tak ważne, że to jakoś płynie po prostu.
Hmm. A my zapraszamy do kolejnych filmików na YouTubie w ramach projektu Słowa mosty w stronę dialogu. A jeśli jesteście ciekawi warsztatów z nami, czy chcecie jakoś sięgnąć po informacje o nas, to zapraszam na nasz, mój Instagram i na Eli Instagram, który wrzucimy w opisie.
Dziękujemy i zapraszamy.